Na wodach False Bay w RPA po raz pierwszy w życiu jestem świadkiem ataku żarłacza białego.
Oh, whoa!
What a breach!
Oh my God!
Co za wyskok!
Full breach!
Massive breach! Massive breach!
Wszystko rozegrało się w mgnieniu oka.
It's just the surface of the ocean.
Widać tylko wodę i od czasu do czasu wynurzającą się uchatkę.
You know where a seal is, and bam, something comes out.
Wtem coś wystrzeliwuje z głębin.
Pretty intimidating.
Można się przestraszyć. Wielki rekin właśnie zdobył około 50 kg pożywienia.
Wow. Oh, wow. Blood and froth just came to the surface.
Krew i piana wypływają na powierzchnię.
And now all the seabirds are circling and scavenge off of the carcass.
Ptaki zleciały się, żeby żerować na resztkach. Focze sadło to znakomite, wysokokaloryczne pożywienie. A żarłacze białe jedzą szybko. Gemma twierdzi, że jednym kęsem potrafią pochłonąć do 14 kg zdobyczy, ponieważ inne rekiny nie śpią.
They like to eavesdrop on one another. So, if one's made a kill, then they can exploit that kill and go and steal the seal from another one, they will do.
Podsłuchują się nawzajem. Jeśli jeden coś upoluje, a inne zorientują się, że mogą ukraść mu zdobycz, spróbują to zrobić.
So they can stay within 400 meters of one another to maximize that eavesdropping ability.
Nie oddalają się od siebie na więcej niż 400 metrów, aby móc się słyszeć.
Predation, 2 o'clock! 2 o'clock!
Atak na drugiej. Duża sztuka.
Big one!
Niespodziewanie morze wokół nas, rekin na pierwszej.
Shark, 1 o'clock!
Zakipiało od polujących rekinów. Osiągając prawie 50 km na godzinę, żarłacze białe są 3 razy szybsze od uchatek.
Look at him, he's still chasing.
Spójrz, wciąż ją ściga.
Oh, he's circling, Oh!
Yeah, seal's running tight circles around the shark.
Foka zatacza ciasne kręgi wokół rekina. Ale płetwonogi, choć powolne, są znacznie zwinniejsze.
Oh my God, it's amazing.
To było niesamowite. Aby uniknąć schwytania, nieustannie zmieniają kierunek.
We just spotted a seal just off our stern, and a shark came right underneath, hit it, and they've got a dance going on right now.
Wypatrzyliśmy uchatkę za rufą. Rekin zaatakował od spodu, chybił i od tamtej pory trwa śmiertelny taniec.
The seal's trying to get away.
Ofiara robi uniki, rekin ją ściga.
The shark is chasing him. Don't know what's happening.
Kompletny chaos. Taktyka uchatek przypomina mi moje własne szkolenia wojskowe.
That's called ballooning.
Ballooning.
Stosuję ballooning.
Ballooning, like a balloon will bounce and move erratically over an open area.
Tak jak balon niesiony wiatrem, odbija się i porusza w nieprzewidywalny sposób.
Moving from cover to cover, you want to move erratically so that the enemy cannot anticipate where you're going to be and make a future shot.
Komandos przemieszcza się od osłony do osłony w sposób chaotyczny, aby wróg nie mógł przewidzieć, gdzie będzie za chwilę i przygotować się do strzału.
So exactly the same thing with the seal.
Ta uchatka robi to samo.